Otwieraj! Ej, telefon komuś wypadł! Telefon!
Jajo. Bajo jajo, ty chuju jebany na Inowrocławskiej jesteś, ja ci zaraz dam bajo jajo, kurwa. Bajo jajo, bajo jajo.
Witamy bardzo serdecznie w pierwszym odcinku y, Randonautiki.
Lampę, ale lampę się Jest noc.
Będziemy szukać anomalii i różnych ciekawych rzeczy na terenie naszego miasta Oświęcimia. Ja jestem Szymon, Paweł, Igor, zwany także Igor, Maciek, no, Igor, Igor, ja jestem Szymon, ja jestem, no, Igor, zwany także Igor, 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 Igor. Włączymy apkę.
Wsiadamy do Opla Astry, rocznik 99.
Nie, jeszcze nie.
Silnik opowiada Igor.
1,6. Mocno.
No.
Dobrze, włączamy
W gazie.
W gazie.
apkę.
1, 2.
Włączamy apkę, zobaczymy gdzie, gdzie nas kieruje. Pierwszy raz w ogóle z tego korzystam. Co mam zrobić? Mam generować?
Jesteśmy tu.
Jesteśmy tutaj. Uganda.
Jeden kilo... Jeden, <laughs> jesteśmy tutaj, jeden kilometr stąd.
Gene generatę.
Tak, płonę. Dobra, generatę.
Generator.
Czekamy aż coś nam wygeneruje. Paweł, pokaż na mnie, tu musi się dziać, musi być akcja.
Dobra.
A, maska.
E, Na rozluźnienie opowiem dowcip.
Eee, co?
Zaczynamy przygodę.
Co co, co się mija?
Kieruje nas
O, to ja opowiem suchar.
Atraktor Power Anomaly. Ulica Mikołaja Kopernika Oświęcim. Wiem gdzie to jest, to nie jest daleko. Zaczynamy przygodę.
Co pan? I ci...
Ale cięcia pójdą.
No.
Trasa.
Teraz
Jedziemy tam, dobra. Dobra, Paweł, dawaj pauzę.
Dobra, Igor kierujesz. Ile, ile kilometrów?
Trzy minuty.
Dobra.
Trzy minuty. To do ile kilometrów?
Jedziemy.
Trzy, ki- trzy, trzy minuty kilometrów.
Trzy kilometry?
Okej, zbliżamy się powoli do celu. Jesteśmy prawie na wskazanym.
Eee, to nieprawda.
Nie, nieprawda, nie kłam. Dobrze idziemy.
To są to było.
Wygenerowało chyba nam dwa cele naraz. Nie wiem, co się dokładnie stało, ale ufamy tej sobie. Bo to jest najważniejsze w tym momencie.
Tak.
Jesteśmy tu.
Jesteśmy coraz bliżej. Godzina 16.33.
Jesteśmy chyba
Zaraz znajdziemy ciało człowieka.
Możliwe? Nie no nie.
Co?
Mam nadzieję.
Co mówicie?
Cięcie.
Dawaj Maciek, mów.
Y, znajdujemy się w Oświęcimiu, jesteśmy blisko celu.
Albo dobra. Charakter development.
To prawda. Opowiedz nam o swoich przeżyciach.
Ej, ci- cicho. Słyszeliście to?
Coś w domu.
Który mamy dzisiaj?
Czwarty?
Twój ostatni.
Czwarty.
Czwarty.
Trzeci.
A Sylwester był
Trzeci.
Trzeci.
trzy dni temu. To nie mogły być petardy.
Nie, trzeci jest.
Cofnęliśmy się trzeci?
Tak.
Ej.
Co?
Słyszeliście to?
Nie.
Jest, jest zombie. Tak ja się boję.
Nie mamy żadnego nawigatora.
Jesteśmy coraz bliżej tego miejsca.
Czego szukamy w ogóle?
To jest ziemia.
Aha.
O czym mówicie?
Łopatka wieprzowa.
O czym mówicie?
Dobra.
Gdzie jest ta kość?
Tutaj.
To jest reklamówka.
Nie, to jest kość.
To jest kość.
Już nagrywamy?
Ej.
Duchy? Tak szczerze?
No niestety.
Tak szczerze sram w gacie teraz. Bo nie wiem co się dzieje nawet.
Też.
No to... No, ja bym powiedział, że jesteś, że ci zimno po prostu.
Czekajcie, idę się Bo mi ciepło w spodniach już.
W pierwszym miejscu nie znaleźliśmy nic ciekawego. Może po prostu źle szukaliśmy, nie wiadomo. Może to, czego szukaliśmy, było za ogrodzenie. Możesz to przyciszyć na miłość boską?
Nie, jest taki.
Wygenerowaliśmy kolejny punkt. Pokaż do kamery.
Tak.
I jest on obok, y, zgadujemy, że to są rejony Castoramy.
Tak, zgaduję.
A wokół Castoramy są po... Że aplikacja nas wywozi na pola.
Mam nadzieję, że nie znajdziemy mebli zużytych, bo to będzie już, to będzie już poza naszymi wyobrażeniami.
Mamy nadzieję, czego szukamy, na co liczymy.
Nie mam pojęcia.
Ludzki
Ja liczę na to, ja liczę
ciał.
Teraz w prawo.
na to, że znajdziemy tam cokolwiek, co by było po prostu dziwne, że tam jest. No i to tyle.
Ja bym chciał jakiś embrion znaleźć.
Embrion, dokładnie tak.
Martwe płody? Znaczy embrion.
Tak.
Embrion.
Embrion.
Więc do zobaczenia.
Do zobaczenia. Po prostu drogę nagraj kawałek.
Wiem, lusterko nagrywam. Witamy pod Castoramą, Oświęcimską, niedziela, pusty prawie parking. Dawaj Maciek, twoja aplikacja, twój punkt.
Mój punkt.
Mówisz, że to te pola będą?
Punkt power.
Te pola?
Nie wiem, od teraz kierujecie się mną.
Tak.
Kierujemy się Maćkiem.
Maciek jest naszym drogowskazem, kompasem
Oj, auto jedzie.
50, 100, 50, 200 zł.
i słońcem.
Pokaż Paweł Castoramę.
Nie.
Nie.
Pokazuj wszystko, no.
Ciebie pokazuję, jesteś, jesteś naszym głównym
Ci podłożymy straszną muzyczkę.
Jesteśmy niezwykle blisko.
kompasem.
Tak naprawdę nie, ale dojdziemy.
Daj Paweł ujęcie na telefon.
To w ogóle po drugiej stronie ulicy jest chyba.
Dawaj. Dawaj. To po co przeszliśmy na drugą stronę?
No bo tam nie ma. No tu masz chwilę.
Idę ja się bawić.
Mam to
Mandat.
No.
No na drogę.
Już te ujęcia na chodnik, na liczet. Ty kamerujesz.
Nic, no bo nie, nic się nie dzieje. Co mam kamerować, jak przez ulicę przechodzimy? No.
Po co ktokolwiek miałby iść do Castoramy od zaplecza?
No nareszcie.
Co?
Ej, tam...
Tutaj.
Ej, możemy... Po co, po co szukać ciała, jak możemy jedno zrobić?
Szymon, zatrzymaj się. Ja mam...
Ej, Chodźcie tu na chwilę.
Idę tam na chwilę.
Idziemy.
To wygląda jak intencjonalny...
Jakby ktoś ciało obciął i tutaj dał w jedno miejsce, żeby nie...
Wygląda jak jakaś Paweł!
nie... Ej, znaczy się anomalia!
Tu jest anomalia. Po co?
Anomalia.
Ej, patrz, ej, widzicie jak to jest ułożone?
Nie.
Ja widzę trójkąt.
Jedno na drugim.
Wi- To jest ułożone jakby w kształt ciała.
Pod tym musi być ciało, Szymon.
Zostaw to!
Jest ciało. Jest ciało, nie patrz na to.
Jest- Dobra, nie możemy wam pokazać, że tam jest ciało, ponieważ YouTube nas zablokuje. Aczkolwiek znaleźliśmy ciało człowieka.
Ej, Paweł, kamera szybko!
Możemy go tu zos...
Ktoś tam był.
Tak myśli.
Ej, ktoś tam był.
Ej.
Coś tam.
Nie, nie był, ale do montażu, wiesz.
Ej, ktoś tam...
Ej, ktoś tam był.
Ej, ale.
Ej!
Ej, cicho.
Ktoś tam był.
Ej, cicho.
A to praca youtubera jest żałosna.
Słyszeliście, to gałąź się łamała.
Gdzie?
Paweł!
Przed kamerą idealnie.
Stanowski!
E.
Ale po co ktoś miałby to układać?
Jakiś ziomek z nożem idzie, uważaj.
Wydaje mi się, że tam mogą być ciekawsze rzeczy, tam gdzie był ten człowiek. Idziemy tam?
Możemy go śledzić jakby coś.
Tak. Na pewno nie zauważy naszych latarek, które e, świecimy, żeby cokolwiek kamera widziała. Ładny kij. Ta, ej, ale jest zaskakująco prosty i tak jakby został tutaj położony specjalnie.
Ale z każdym jakby ktoś krok zrobił w krzakach, naprawdę.
Też.
Ty też to słyszałeś?
Ej, ej p- szczerze też. Igor, ale serio słyszeliśmy stąd ten krok.
Miałem wrażenie, aby z tamtej strony, ale mogło być jakieś zwierzę. Nie wiem, gdzie jest Maciek. O.
Chodźcie!
Ej, tu są jakieś zakopane też.
Ej!
Ej! Czy to jest Eternit? Nie. Ej, z daleka to wygląda jak dwa psy z Minecrafta.
Ej, Paweł, nagrywaj to.
Nagrywam. Ej, ale dobry wózek.
Ej, nie, to jest właśnie typ rzeczy, której byśmy szukali.
Tak.
Pusty wózek opuszczony i jakiś dziecięca kurtka.
A to nie są spodnie albo jakiś... Nie, to jest kożuch damski.
Widzisz to? To jest damski kożuch.
Taki mały. Rozmiar XS.
To się pozbywa, to się randomowo pozbywa takich rzeczy.
To jest ładny kożuch, tylko dość... Gdyby był wyprany. No to zajebiście ładny.
Dobra, ja mogę... Chcemy tutaj zdementować y, wszystkie osoby, które są fanami takich typów filmików. Niestety, ale żadnych śladów krwi na tym nie widać. No ale jednak sam fakt, że taka kurtka leży w takim miejscu sama, dobra kurtka, nie widzę ani jednego uszkodzenia na niej. Przy takim wózku za Castoramą jest dość dziwna.
Chęciłbym ten wózek, ale się boję. Obawiam się.
Dobra, chłopaki idą tam, a my słyszeliśmy ich gdzieś tam. Więc zróbmy to, czego nie powinno się robić w żadnych filmach.
Nie. Idziemy tam, rozdzielamy się.
Idzie, rozdzielamy się.
O kurwa, ale leci. Szkoda, że go nie widać. Ale przyleciał, o chuj. To jest ten, nie żurawie, tylko ba...
Czapla?
Nie.
Bażant?
Tak, bażanty.
Kuropatwa?
Bażanty tutaj są.
No to pewnie.
Gajec, bażanty!
Dobra.
Leciał tutaj nad nami.
Przyjdziemy to... A co tam jest? Trawa zaczyna być coraz wyższa. Można się nieźle pobrudzić.
Ale wszystko dla naszych kochanych widzów. Ej, ej!
Ej, chodź tu, chodź tu, kameruj. No patrzcie co znaleźliśmy. To jest jedno z takich miejsc
Tam może, może ktoś spać właśnie.
typowych dla randonautyki.
Sprawdź.
Ej, tam są materace.
Ej, sprawdźcie, czy tam nie mieszka jakiś bezdomny.
Są kołdry normalnie.
Przepraszam, jest tam ktoś?
Patrzcie.
Alkohol, słoiki, materace, jakby ktoś tu nocował.
Prowokacja. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Paczki po papierosach. Patyk mi się złamał.
Lustro. Dobra. Przejdźmy do wejścia, a nie od okna. Igor weszedł do środka, Szymon schodzi po nim.
Chodź.
Maciek, proszę bardzo.
Szykuję broń. To się przyda.
No, Maciek!
Buraki się komuś wylały.
Rozwalone buraki. No tu burak, nie ma co mówić o krwi raczej. Tutaj de- ale jebie y, burakami.
Szybko.
No, właśnie na wymioty zbiera. E,
Pachnie jak Marcin. Dzień dobry.
widać windy. Ja tam nie chodzę bez zawalony, nie chcę się jeszcze przewrócić. No, tutaj po prostu mieszka, są lustro i patrz tam.
Nie, nie po co ci. Dobra, chodźmy. Lusterko. Bo tam jest drugie miejsce. Chodźmy do drugiego miejsca. I nawet piętro widzę, że w tym jest.
Drugie pomieszczenie. Mamy drugie pomieszczenie.
Widać, że nad jednym wejściem jest drugie wejście, tak jakby tu kiedyś drzwi były.
Patrzcie na tą dziurę.
To jest dopiero przekaz.
Nie ma takich przerażających rzeczy.
Oprócz tego sufitu.
Pomol, pomol, pomol.
Tak, to są w ogóle jakieś te...
Wieszaka.
Teraz będą wiedzieli.
No.
E, pr- Widać, że drewna jest trochę nazbierane z okolicy, najprawdopodobniej pan się spalił gdzieś.
Tutaj, tutaj widzimy jakieś resztówki.
Koordynaty.
Dobra, to jest rozpałka po prostu. Dobra, wyjdźmy.
No, wszystko rozpałkę.
Przeznaczy się telefonem.
Działa jest taka trochę.
Jest, ale nic tam nie widać, przynajmniej w najbliższym otoczeniu kamery.
Eternit, y, gąd bitumiczny.
Widać, że tam jest drewniana podłoga. Ej, sufit znaczy się.
No po prostu drewniany sufit. Ej, chłopaki, to jest jabłuszko.
Ej, to jest jabłuszko.
Ej, to, to nie jest jabłko.
Jabłuszko. Ej, ale tutaj, ej, tutaj nie ma, tutaj nie ma ten, góry żadnej.
Ej, to, to nie jest jabłko, tylko plastik.
Kurwa. Otwieraj! Ej, telefon komuś wypadł.
Nie, telefon!
Bruh.
Telefon! Szybko, goń w las! Maciek! Szymon! Blokujesz!
Czekaj, jak się, jak się wchodzi na auto?
Chodź!
Jabłuszko!
Nie! Ludzie są.
Pasy jeszcze!
Zanim będziemy pasy! Sprawdź lusterka!
Jesteśmy w aucie w bezpiecznej odległości od Castoramy. Odjechaliśmy tylko na 7 km, aby...
Mieliśmy za nami pas FBI.
Ta, aby nic się nam nie stało przez ten plastik.
Ręka mi odmarza, więc nie mam jak włączyć apki.
Ej, kurwa, zapomniałem żelazka wyłączyć, ty.
Kim nie ma po co się syfem dotykać. Okej, odblokuję te... Nie, proszę. A umyłbyś te ręce kiedyś.
No to umyj.
Językiem.
Really, nigga?
Jak, jak się
Dobra, Igor.
Co jest?
Ja, jak się podobała akcja z jabłkiem? No.
Jezus Maria. Prawie na zawał umarłem.
No.
Ej, powiem szczerze, nigdy w życiu nie czułem tyle adrenaliny w żyłach i w piętach jednocześnie.
Oj. No, to prawda.
Ja myślałem, że najbliżej jabłka są w zatorze.
Ja teraz, teraz już wiem, jak Czajrowski czuje się, gdy biegnie, uciekając przed talibami z wioski.
Tak. No. Ni- Niby, niby jest styczeń, a jabłka już rosną.
A więc tak. Generujemy sobie nowy punkt. A ja nie widzę, bo, bo za dużo na tą błyskową lampę patrzyłem.
Dobra. Dobra, więc zrobimy przegląd naszego Opla Astry. E, fajny.
Licznik wykorzystywany ciała.
O, pokażę wam coś.
Dobra, nie.
Fuck. Zajebiste. Sobie można puszczać własną muzykę. Ej, jak utnę ten kabel, to będzie dobrze?
Dałeś ten power?
No.
Czy zwykle?
Przegląd telefonu Igora. Telefon ma ekran. Użyteczny 10 na 10.
Telefon ma ekran.
Tak.
No, generuje się to czy nie?
Dobra, Paweł. Y, Punkt został wygenerowany.
Dobra.
Gdzie?
Gdzie?
Już zaraz pokażę gdzie.
Nie.
Tak to wygląda.
Pokaż.
Y, Generała Józefa Bem... O, Bema, niedaleko.
No?
Obok ciebie. Y, Bema 11A.
To do Peja jedziemy? To co do Peja?
Y, Paweł, przecież to jest twój dom.
Ja pierdolę, do mnie.
Ciało w twoim domu?
To co, jedziemy?
Nie, tylko nie ono.
Dawaj!
Ale ono tam trzy dni już leży, powinno już zniknąć z aplikacji.
Start journey.
No, możesz.
Zaczynamy przygodę.
Tak.
Journey to nie jest.
Ej, ale my ten. My się nie mamy zapiętych pasów, Igor.
Wyprawa.
To czekaj. Ej, Jest, jest taka mgła, czy... A nie, tylko zaparowane szło.
Nie, zaparowało.
Dobra, więc na miejscu wracamy do was.
Zostały daleko w przyszłości Stać nas na więcej, bo jesteśmy dorośli Może i to nam odwagi doda Czuć wiatr we włosach, jest piękna pogoda Widać ryzyko, już nic nas nie zatrzyma Rozpalamy pożar Palimy trawy na
Jak widać, jedziemy. Jedziemy do miejsca docelowego.
Jedziemy przed siebie.
bezdroża Ale długie drogi No, sprawdźmy to.
Dwa 45.
Stoimy.
Arab, moja ulubiona zabawa Chyba zakoruję zaraz Obrazy moje niepokojące ciągle Się zmienia coś, jakoś łączę koniec z końcem Goni nasz czas, a my gonimy czas Ciągle lewym pasem pokonuję trasę Pomarańczowe światło zachęca Na resztym zgrabnie pokonuję
Jest, dwa. Dwa i pół godziny.
Jechać 30 do
zakręt Drift.
Here we go.